Witajcie ludzie, z tej strony PerKorn, a to unboxing HyperX Quadcasta, czyli mikrofonu, który ostatnio jest bardzo popularny, bardziej niż Blue Yeti. Stwierdziłem po prostu, że ten Samson, który tutaj jest, jest stary i mój stary też jest stary, więc trzeba było sobie kupić coś nowego. Tym bardziej, że można się bardziej pobawić z tym mikrofonem, bardziej niż Samsonem, do którego w sumie można było tylko podpiąć kabel i sprawić, żeby działał. A tutaj będzie można się pobawić na więcej sposobów i wykorzystać na więcej sposobów. Oczywiście na powitanie karteczki. I cóż się kryje w środku. HyperQuad. Od razu. Powiem, że ciężko się wyjmuje, jak czegoś się nie widzi. Od razu na stojaku. Tutaj mi się nie przyda, bo mam tutaj wyciągnik. Wielki jest, że o ja pierdolę. Nawet tylko stojąc na stole. No jest w sumie na wysokości mojego mikrofonu, który jest w powietrzu. Pozdrawiam ogólnie. Cóż, to zaraz go sobie podepniemy i zobaczymy, jak działa. A to mikrofon już po podpięciu. Bez żadnych tam odszumiania i innych efektów. Działa w porządku. Tak uważam. Wyciszyć wystarczy jednym przyciskiem tutaj. Dokładnie tak jak powiedziałem, czyli nic nie posłychać. <laughs> Jeszcze zobaczymy sobie, jak działa, kiedy dam mu jakieś tam obróbki. No tak brzmi ten mikrofon na tych samych ustawieniach, których zawsze używałem do wcześniejszego mikrofonu, czyli Samson C01U Pro. Też prawdopodobnie będzie trzeba coś poprawić, bo to jednak inne mikrofony inaczej nagrywają, ale przynajmniej tak wstępnie zobaczymy, jak brzmi i dla pewności coś po prostu przeczytam. Znajdowałem się w zniszczonych ruinach jakiegoś miasta. Nie pamiętam, ile czasu minęło. Godzina? Tydzień? A może już następny miesiąc? Nie mam szczerze pojęcia. Przebijając się przez gruzy, zwróciłem uwagę na to, że w oddali słyszałem strzały. Musiałem podjąć decyzję, czy chcę iść tam otwarcie, czy może zacznę się skradać. Czy uważacie, że ten mikrofon jest lepszy, jak brzmi i tak dalej, to musicie sami zadecydować, bo każdy ma jakby inne gusta. Ja też to sobie będę musiał na spokojnie przesłuchać i popoprawiać, być może, nie wiem, basy czy inne tam wikipasy. A jak na razie widzimy się dopiero w kolejnych odcinkach.